Zastanawialiście się kiedyś, jakim zwierzęciem byście byli, gdybyście mieli być zwierzęciem?
Ja tak. Ja nawet chyba quiz robiłam, jak byłam mała, ale to chyba każdy.
No i co ci wyszło?
Chyba, że kot?
Ja pewnie śmieciem.
Ja bym na przykład była, nie wiem też czym, ale możemy się <laughs> dzisiaj dowiedzieć, ponieważ znalazłam, a raczej moi widzowie znaleźli pana, który, który specjalizuje się w tym, żeby ludziom mówić takie rzeczy i to nie tylko są zwierzęta, ale też postaci takie typu reptilianie.
No. Co?
E, witam, witam kochani, z tej strony Mocny Egregor, z kanału Mocny Egregor na YouTubie. E, kogo my tu mamy? Konopskiego, tak? Jeżeli się dobrze przyjrzymy, słuchajcie, no jakby nie patrzeć, może ktoś widzieć Wyrila, może ktoś widzieć coś innego. E, bardzo, bardzo dużo jest takich elementów charakterystycznych dla pająków, tak?
Przykre to jest. <laughs>
Ale czekaj, gość generalnie bierze kogoś zdjęcie, jemu się na przykład kojarzy z pająkiem i on mówi, że on jakoś, nie wiem, poprzednie wcielenie czy...
Tak. Tak. Coś takiego, no.
Okej.
<laughs>
Czyli na podstawie wyglądu, o Jezus.
Tak.
Znaczy, dla mnie czasami ludzie, co nie, wyglądają jak małpy, niektórzy.
Mhm, no.
A na przykład miałem kiedyś taką koleżankę yy, w szkole, co miała ksywkę bulldog.
<laughs>
Bo wyglądała jak bulldog francuski. Ale yy, mam nadzieję, że nie ma mi za złe i że już tego nie pamięta i że jej nie zepsuliśmy życia. Pozdrawiam.
Przede wszystkim, słuchajcie, ta sieć, na której się właśnie pokazuje,
O kurde, jaka prze...
Czajcie? No.
Ej, bo to jest sieć.
No, to ma sens.
No.
Ej, to jest mocne.
Ty znasz dobrze Mikołaja. Mówi ci kiedyś, że jest pająkiem, albo mówi ci jakieś dziwne rzeczy?
No. No właśnie, mówił mi różne dziwne rzeczy, ale nie wspominał mi nigdy o tym, że wypuszcza sieć z dupy.
<laughs>
co można, co można więcej powiedzieć, tak? Jakieś tam, no mówię, afery, ni- niskie rzeczy, te wszystkie, wszystkie sprawy, tak, które, które, które są poruszane, no to
Czyli pająki mają afery jakieś?
W sensie, no, że wiesz, e, się Mikołaj zajmuje takimi, takimi nieważnymi rzeczami.
No rzeczywiście, rzeczywiście, no chłop, chłop tutaj reluje totalnie,
Mm, mega nieważne rzeczy, nieistotne.
<laughs>
nie? Sieć rzeczywiście, zajmowanie się niskimi rzeczami.
Mhm.
Pająki też się zajmują niskimi rzeczami.
W sensie właśnie chciałam też zadać to pytanie.
Nie wiem, o chuj chodzi. <laughs>
No bo właśnie pająk, pająk właśnie nie siedzi na glebie. Pająk siedzi gdzieś w,
Wysoko.
No.
w rogu pokoju na
No.
Znaczy, w sumie to gdziekolwiek może być, nie?
przykład.
Więc no pająk jest taki wielofunkcyjny, plus yy, pająk łapie muchy, a ma muchy...
<laughs>
W... Ej, ale to jest... Ej!
No i konop też łapie tych much, musz, muchów, no.
Czy... Tak! Ej, ale ten gościu może mieć rację, bez kitu.
<laughs>
Konop to jest pająk, a ci wszyscy źli ludzie to są muchy i on je łapie w swoją sieć, pożera i później ci ludzie znikają.
energetycznie też to nie jest, kochani, wysokie, tak? Jeżeli ktoś się zajmuje właśnie niskimi, niskimi energiami, tak? Ja powiem tak, ocencie sami,
No nie, rel, rel. Pająk ma oczu...
Chyba osiem albo sześć.
Yy, sześć, konop ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No.
O kurde.
Wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza.
Zgadza się.
czy jest podobny do Spidermana, także piszcie w opisach.
A to ja już... To ja w takim razie opis zmieniam na właśnie.
<laughs>
Witam, witam kochani.
O kurde, no i tu jest sama śmietanka.
No, no.
<laughs>
Malika Montana, Sentino.
Tu jest Malik Montana. Tu jest jakiś jaszczur, co to jest?
No to jest ich jakby prawdziwa forma.
Reptilian.
Aha, tu jest Barack Obama z kolczykiem. Mamy tak, Sebastian, Alvarez, Tatuażyk i jakiś dwóch typów.
<laughs>
Dobra, czaję, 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 dobra, puszczaj.
To jest, słuchajcie, Sentino. E, tutaj widzicie doskonale, że idealnie pasuje ta jego, jego, jego twarz do, do reptylian. Ale jest coś jeszcze, tak? Jest coś jeszcze, słuchajcie, e, osób, ludzi, którzy są podobni jak Sentino, jest cała, cała masa, tak?
Czy on właśnie powiedział Sebastianowi Alvarezowi, że wygląda jak każdy?
Nie spodobałoby mi się to.
Jakby wiecie, Sentino jest groźny jednak. I ja widziałam, jak Sentino na live wyciąga taki pistolet.
<laughs>
<laughs>
Tutaj mamy na dole Rammstein, słuchajcie, e, Jota w Jotę, Ben Affleck, to samo.
Ej, oni są dla was podobni? Bo dla mnie tak, no.
Nie.
<laughs>
No nie. <laughs>
Nie no, trzech typów na środku wygląda całkiem podobnie.
Też jest podobny ten aktor, no e, niestety, niestety.
Mam teorię.
No.
Co jeśli ten typ, mocny Grzegorz, co jeśli to on opowiada o swoich upodobaniach seksualnych w tym momencie?
I dzieli ludzi na kategorie.
I, i dzieli ludzi na kategorii i mówi tak.
Tak jak kobiety robią o mężczyznach, Golden Retriever.
Ach, to!
Był taki trend, no.
Mhm.
I on mówi tak, o reptylianie, o mój Boże, mm, Boże Sentino, Malik.
<laughs>
Ale tych, słuchajcie, osób jest tak dużo, że ja się zastanawiam po prostu, czy normalnie szli jak, wiecie, jak w fabryce, jak w Chinach, nie? Pamiętacie te obrazy, gdzie, gdzie tam czterech Chińczyków, te, e, słuchajcie, garki metalowe czy coś.
O czym pan mówi teraz do mnie?
On mówi o produkcji Chińczyków, tak to wygląda
<laughs>
Albo garnków.
przecież.
Garnki albo Chińczycy. Chińczycy.
Mówi o fabryce.
A to w tej samej fabryce robią.
<laughs>
E, I co tu jest takie charakterystyczne na pewno, tam słyszeliście ostatnio tą, e, tą, tą e, przygodę Sentino, tak?
<laughs> Którą? Sentino jest w stanie na swój temat wymyślić czterdzieści historii w tym jednym momencie.
A najlepsze jest to, że każda historia ma dwadzieścia zakończeń i tylko dziesięć z nich jest prawdziwych.
dziesięć to i tak myślę, że dobrze Sebastiana oceniasz.
I co tu jest takiego, co tu jest takiego e, ciekawego, tak? Czyli e, wielka gęba, tak?
Ale ten pan obraża ich.
Nie wiem, a ty masz...
Chyba metaforycznie mówi o wielkiej gębie, że wiesz, że tak dużo gadają.
Aha, no to chyba, że... Bo, bo, znaczy to też jest trochę obraźliwe, ale wielka gęba tak po prostu to myślę, że jest bardziej obraźliwe.
No, no. Trochę tak.
Brat sam ma wielką gębę, a gada coś, nie?
<laughs>
Jak dostają skrzydeł, e, kochani, bardzo ciężko ich powstrzymać, tak? Oni, oni takie, takie osoby mogą robić.
Wiecie, co jest najlepsze?
No.
To nawet nie jest jego screen, chyba.
Ty bez kitu.
On nie zrobił tej grafiki.
O nie! Ej, a co jeśli ten typ, Grzegorz, ja go tak będę nazywał, co jeśli Grzegorz jest wysłannikiem jakiejś sekty zagranicznej, która głosi takie rzeczy i on mówi tak: o Jezu, dostałem misję, muszę o tym wszystkim powiedzieć w Polsce.
No. Ale dlaczego ktoś zagraniczny miałby mówić o, o Sentino?
Bo to jest y, międzygalaktyczna gwiazda przecież.
Często też tak było w historii, tak, że e, gdzieś tam pojawiał się jakiś wariat, jakiś, no mówię, e, król, jakiś tyran, tak?
No i jeżeli nie, nie znalazła się jakaś taka dobra duszyczka, tak? Nie, nie załatwiła takiego, e, takiego, e, takiego szkodnika.
Ej, ale on by się tak z Jabłonowskim dogadał, mam wrażenie, że to jest szok.
Ale, ale on jest zbyt spokojny, wiesz?
No Ludwiczek też jest spokojny.
Ludwiczek też jest spokojny, no.
No też, też prawda, też prawda.
Uspokój się.
Kogo my tu mamy? Była prośba, żeby zrobić cesarzową internetu. Powiedziałem, że się zastanowię, zobaczę.
Ludzie mu kazali zrobić cesarzową internetu, to trochę dwuznaczne zrobił.
Ale on był like, nie ma problemu. <laughs>
A co jeśli właśnie, bo tutaj zaśmieszkowałaś w ten sposób, a co jeśli on rzeczywiście tworzy te osoby, co nie?
Mhm. Mhm.
Jakby wiecie, to jest jak tworzenie postaci w Marvelu, nie?
Te,
Co jeśli jebany Grzegorz stworzył Konopskiego, nie?
<laughs>
Yo! Co jeśli to jest jego ojciec?
Mogę wam powiedzieć, że to jest jeden z najlepszych wyborów, jeżeli chodzi o ludzi, którzy zajmują się energią, mówią o energii.
Kiedy ona mówi o energii? Wtedy, kiedy robi ranking najlepszego Big Maca, czy wtedy, kiedy mówi tego, to nie znam?
Tak, ta pani mówi e, o, o miłości.
A wiem, dlaczego mówię o miłości, bo
O, mi...
No.
Patty robiła też ranking e, buziaczków.
o
I powiedziała, że
O!
miłości?
buziaczek w czółko jest najlepszy.
Ej, też robiła e, ranking randek i powiedziała, że oglądanie Netflixa i dobieranie się to na minus.
No to bardzo dobrze
A może,
<laughs>
powiedziała.
może chodzi o miłość do Big Maców?
Głupi też jesteś.
A, nie można tak mówić, Jezu, przepraszam.
Bardzo dużo elementów e, z krasnoludów, tak? Czyli jest bardzo związana e, z istotami, które, e, istotami leśnymi, które żyją e, w lesie.
Ja zgłaszam tutaj sprzeciw, ponieważ e, krasnoludy najczęściej mieszkają w górach, tak, i tam kopią jakieś kamienie i tak dalej.
Po, pod ziemią.
Co tutaj mamy, co tutaj widzimy, tak? Zbadałem poziom światła, słuchajcie, tu jest e, około sześćdziesiąt procent światła.
sześćdziesiąt procent światła, co znaczy poziom światła?
Już ci mówię, słuchaj, wchodzisz w Photoshopa, co nie? I masz coś takiego jak light, masz coś takiego jak light, co nie?
A, yeah.
Światło i suwaczkiem sobie tak ściągasz do prawo, do lewo i widzisz, kiedy będzie zajebiście.
Mhm. Mhm.
Cesarzowa internetu mówi o miłości, tak, żeby być tą miłością wysyłać jak najbardziej, słuchajcie, prawidłowe. Kochać wszystkich i każdego miłością bezwarunkową.
A na przykład pająki, które zajmują się niskimi sprawami też?
Nie, ich akurat je...
<laughs>
Więcej wam powiem, e, kochani, większość osób, które się zajmuje energiami,
Kurde, ci elektrycy, nie? Ja, ej, to jest niesamowite.
No oni zajmują się energią, no.
Z...
mogłoby się e, brać wzór i uczyć od cesarzowej, jeśli chodzi o poziom światła, czyli poziom miłości w sobie, tak? Ponieważ e, tutaj prosicie, żebym też porobił. Tam, słuchajcie, jest, e, to jest wszystko w ciemności, tak? Tam jest w ciemności.
On ma tyle rzeczy do powiedzenia, że nie jest w stanie jakby przytrzymać jednego wątku dłużej niż dwa słowa i tak skacze po tym i myśli sobie, że my jesteśmy z nim w jego głowie. Niesamowite.
Ja na przykład wczoraj, jak nagrywaliśmy filmy, ja byłem tak przebodźcowany, że jak miałem powiedzieć pełne zdanie, to nie mogłem, bo mi się kotki kręciły w głowie.
Mhm. <laughs>
To on po prostu, to ma taki boom, co nie?
Ale wyobrażasz sobie, że on z tym żyje cały czas? Że on mija ludzi, nie wiem, idzie do Biedronki, mija ludzi i myśli, mmm, ten to bardziej pająk, mm, ten to bardziej...
<laughs>
Analizuję, słuchajcie.
<laughs>
Także, kochani, Zgadzam się z tym, że no miłość bezwarunkowa jest jedyną drogą, nie żadne tam podziały, że ci na partię, na to walczyć, my Polacy, tamci.
O czym ty mówisz, człowieku? Next, bo tutaj najważniejsze jest kolekcjonowanie Pokemonów jednak.
A co jeśli on chciał w ten sposób do niej zarwać? O, maleńka, ma sześćdziesiąt procent światła.
jeden procent światła. Razem będziemy mieć sto, ja mam czterdzieści.
Ach.
Pora umierać.
E, witam, witam kochani.
Ja tylko, ale wiecie co? Jak ty naciskasz, żeby włączyć odtwarzanie, to ja tak czekam i sobie myślę, włączyła czy nie?
<laughs> No.
I on tak, jedna sekunda mija, druga sekunda mija, trzecia sekunda mija.
Nie, no, no, siemanko, jestem Mocny Egregor z kanału Mocny Egregor.
Tutaj robię D N A na prośbę jednego z oglądających.
On robi D N A, czaisz to?
D N A?
Chłopco własnymi myślami robi D N A.
To...
A.
Ej, to jest niesamowite. Wiecie, jakby ludzie...
Ciekawe, czy robi testy na ojcostwo.
No, grunt, żeby...
Ale on patrzy tylko, czy światło się zgadza i już wtedy wiesz.
A, okej.
Powiem od razu, tak? Słuchajcie, tu są dwie, e, dwie rasy.
Chłop ma w sobie dwie rasy.
Chłopiec hybrydą.
No.
Jo!
Wow.
Yeah, it's a hybrid.
Ej, to mocne.
Tak jak macie, wiesz, w Baldur's Gate możecie półelfem być na przykład, no nie?
No.
Aha.
Powiem wam tak, e, takie osoby mają niesamowite zdolności. Zresztą tutaj też widać, że e, nasz, e, nasz Łukasz, on ma grupę krwi R H minus.
Czy ktoś może to zweryfikować? Ja jestem ciekawa, czy serio ten chłop ma taką grupę krwi.
Wiesz co, patrzę na ciebie i masz chyba grupę A plus.
No właśnie nie mam, zero R H plus.
A, to ch- przepraszam.
Ja wam e, zwrócę uwagę na to, co robiono z takimi e, osobami, e, istotami, przepraszam, e, gdzieś tam w Afryce, tak? O, tam, e, słuchajcie, istnieje społeczność, jest czterysta tysięcy około albinosów. Oni często e, byli mordowani, tak, przez te inne czarne społeczności e, z tego powodu, ponieważ e, to jest też na, e, działanie na podświadomość, pona-, ponieważ posiadają, tego się nie mówi, tak, zdolności chodzenia między wymiarami. Zobaczcie tutaj.
Czyli albinosi mają zdolność chodzenia między wymiarami i nie mogli uciec od, od tych wszystkich rzeczy, które im się działy?
Z Afryki. Nie, to musi mieć jakiś sens.
To mój, no to się, bo...
A co jeśli albinosi przybyli, żeby uratować Afrykę i jakby wiecie, wiecie, wiecie do czego dążę, nie? Dlatego nie chcieli stamtąd
To, to...
Ja chyba wiem, do czego dążysz i wolałabym, żebyś nie kończył
uciekać.
<laughs>
myśli.
Mają zdolność, tak, chodzenia między wymiarami. Tu jeszcze fajnie widać u naszego e, Łukasza, że on posiada bardzo mocne,
E, telefon by wyciszył, bo trochę nieprofesjonalnie.
Mm.
Niemiło, niemiło. Ej, ale on ma dużo sprzętu, bo on jednym telefonem nagrywa, a na drugim mu przychodzą powiadomienia.
Nie, mega.
Ciekawe, czy to są powiadomienia, wiesz, jakiejś grupki na przykład mocnych egregorów i oni sobie tam, ty, a tego widziałeś?
<laughs> Jo!
<laughs>
Ej, ciekawe czy my byśmy tutaj w ogóle jak zostali skategoryzowani, nie?
No właśnie, ja do tego cały czas dążę, żeby w końcu powiedzieć, że mam nadzieję, że pan Grzegorz na, obejrzy nas i że nas też skategoryzuje.
Panie Grzegorzu, za te wszystkie wyzwiska z mojej strony mam nadzieję, że dostanę jakąś fajną rasę.
bardzo mocne D N A E, ptasie, tak?
Czyli albinosi są bi- półptakami.
Pół ptakami. Albo ćwierć.
To dlatego gówno ptaka jest białe.
Posiada jakieś tam, e, można powiedzieć, nawet nadprzyrodzone właśnie, właśnie moce, tak, kreowania, e, kreowania energii, ma zdolności, jeżeli by się rozwijał, jeżeli by, e, słuchajcie, pracował nad energetyką, może mieć bardzo szybko, bardzo fajne, e, fajne efekty.
Może powinien zatrudnić się jakiejś fotowoltaice.
No, ale czajcie to, nie? Taki gołąb na przykład, nie? Jakby on się rozwijał, jaki to byłby zajebisty gołąb.
No. A ty uważasz, że jest podobny tutaj do gołębia?
No, widzę podobieństwo, tylko że gołąb albinos.
Jest. Mhm.
E, witam, witam,
O Jezu!
Nie! To jest mieszaniec, czyli tak, stara olejnika to był pająk, a stary to był reptylianin i wyszedł olejnik.
Nie, ale tak totalnie szczerze, na te, patrząc tak na ten dół, no coś, coś w tym jest.
Co, podobny?
Może to jest reptylianin, ale z chromosomem więcej.
<laughs>
e, kochani, z tej strony Mocny Egregor. E, kogo my tu mamy? Jest to Tomek Olejnik.
Nie powiedział, z jakiego jest kanału, no.
Ja pierdzielę.
No, na minus, wszystko
Nie,
No to...
przejebane, no jeszcze raz
dobra, bez
To
wszystko.
sensu.
szczerze nie wiem, z jakiego on jest kanału.
<laughs>
E, dość dziwna budowa, powie, powiem od razu.
A nie, no, a.
Ciekawe, czy Tomek Olejnik byłby zadowolony z tego stwierdzenia.
W takich sylwetkach się nie lubuję, wolę bardziej daddy body.
Zarówno ma reptyliańskie, jak tu możemy zobaczyć, tak, czyli coś tam gadziego ma. E, coś też jest z tego, z tego, z tego pająka.
Konop jest w tym samym worze w tym momencie co olejnik.
No trochę tak, ale wiecie, bo jest taki kanał, co się nazywa Sylwetki Polskich Gangsterów, nie? I tam są po prostu, nie wiem, Natan Marcoń. Ten gościu dosłownie robi sylwetki polskich wszystkich, nie?
No.
W sensie, nawet nie wiem, jak to można odkryć, ale gość dosłownie tak ekspozuje tutaj wszystkich, że to jest niesamowite, nie?
E, wszystko, wszystko bardzo dziwne, także
Wszystko dziwne. To po prostu, jak nie wiem, dosłownie żyjesz sobie, co nie? I każdy cię ciśnie i już myślisz, kurde, ten miły pan, nie? czterdziestoletni. Patrzysz na niego, a on mówi tak, no w sumie to z tobą tak generalnie to wszystko jest nie tak.
no chyba wrzucę go na analizę e, szkieletu, żeby zobaczyć, e, jaki szkielet ma, tak? Czy to jest szkielet damski, czy męski, bo no bardzo, bardzo dziwna budowa, tak?
Czyli tutaj dochodzimy do tego, że olejnik jest transpłciowym mężczyzną, który został po części stworzony przez pająka i reptylianina.
Tak.
Ale znaczy wiesz, ma damski szkielet. Nie wiem, co to więcej można powiedzieć.
To tak jak w Cyberpunku, że możesz sobie wybrać płeć e, kobiety na przykład, ale z dodatkiem mniejszym lub większym. A Grzegorz wiecie jak wygląda? Jak Hog Rider. A mi się wydaje, że Grzegorz jest w połowie y, Hog, a, po, po, a z drugiej strony Rider.
E, witam, witam kochani, z tej strony Mocny Egregor. E, kogo my tu mamy?
Nie, chuj, ja już zapomniałem, z jakiego on jest kanału, Jezu.
Niech ktoś przypomni w komentarzu, z jakiego on jest kanału, widzowie, zapomniałem.
To jest dredziasty ze Szczecina.
Ej, właśnie, dredy.
Dredy w kształcie nóżek.
Kiedyś, kiedyś były, była beka z Czuksa ogólnie, co nie?
No. Tak.
I ludzie dawali memy, że on ma pająka na głowie, nie?
Dredy też, też jest symbol, e, symbol tej rasy pajęczej zresztą.
To gdzie ma konop dredy? Nie wiem, w dupie?
<laughs> No, a wiesz, spoglądałeś mu? Jeszcze chyba tak blisko nie jesteście ze sobą.
Jeszcze.
E, jak to zestawienie wygląda? Napiszcie w komentarzach, czy podobny, czy niepodobny.
No podobne, podobne. Ja się zgadzam z Grzegorzem, nie?
Totalnie.
Jakby...
Tak, ja uważam, że dredziastemu powinno trafić się coś bardziej jeszcze podłego, bo pająk to przynajmniej ma jakieś funkcje, w sensie umie tą sieć na przykład zrobić.
No.
Dredziasty uważam, że powinien jednak wydropić jako jakaś ameba na przykład, ale no trudno, to nie ja jestem tutaj, to nie ja jestem tu specjalistą, tak?
Plankton.
Co my tu mamy, tak? To jest Robert Pasut. Ym, jaka, jaka typologia, tak sprawdzałem, tam jest dużo różnych, różnych rzeczy, ale tak najwięcej, najmocniej przewija się właśnie ten motyw, e, motyw pająka. No,
O, pojawia się ta myśl.
Rozumiecie, że na równi z Konopem, ja już nie wiem, co by mnie bardziej obraziło na miejscu Konopa, Pasut czy olejnik.
Znaczy jedno jest pewne. Pasut na pewno bardzo często wypuszcza sieć.
ja wam też powtarzałem, jeżeli ktoś siedzi w takich wibracjach, e, później to się, e, później to się odbija, te niskie wibracje na jego życiu, na e, życiu, życiu innych, także, także mówię, no to jest, e, to są takie e, też pajęcze, pajęcze sprawy.
Są ich pajęcze sprawy, wiesz, on tego do końca nie rozumie, no nie?
No.
Między nami pająkami. <laughs>
Zresztą też możecie zobaczyć e, na fryzurę, na, na sposób, sposób bycia, tak, e, bardzo dużo z tego e, jest e, tam chorych jakichś wywiadów, chorych jakichś
A, nie dokończył tej myśli.
Nie no, bo mówiłam ci, że on ma, wiesz, dużo rzeczy w głowie, nie jest w stanie nadążyć za sobą samym.
Aha.
tego pająka ma bardzo, bardzo, bardzo dużo. Jest tam, mówię, tam nie sprawdzałem, bo też jest coś jeszcze innego.
Ale jak on to sprawdza? Ja chciałabym zobaczyć, nie wiem, program komputerowy, w którym on wstukuje te imiona i te zdjęcia.
Ej, a ja mam taką teorię. Co jeśli są tacy agenci po świecie całym, co nie? Wiecie, chodzą na jakieś imprezy albo chodzą po prostu za tymi ludźmi.
Mhm.
Na przykład, że jak, nie wiem, ktoś na przykład szedł za Pasutem, co nie?
Mhm.
Po ulicy z takim wacikiem i zrobił tak.
Mhm.
Oj, prze- przepraszam pana, przepraszam pana.
Aha, aha. Mhm.
I później zanoszą to do laboratorium i po prostu badają to wszystko, a później zabijają tych ludzi.
Badają.
I podstawiają.
Klony.
Klony.
Ja miałam inną e, metodę sprawdzania tego. Zastanawiałam się, czy to nie robi tego chat G P T, ale moja jest zbyt prosta.
Czy Robert Pasut jest pająkiem? Trochę tak.
<laughs>
Ma dziesięć procent światła.
Też tak ciężko nieraz, wiecie, wyłapać tą twarz, żeby, żeby zrobić tego, tego skana.
Czyli on powiedział, że na podstawie twarzy to skanuje.
Tak.
Czyli wystarczy mu twarz, żeby zeskanować człowieka.
O. Czyli możemy wrócić do początku filmu, gdzie dosłownie powiedziałem, że ej, ktoś mi z ryja wygląda na coś, więc generalnie stwierdzę, dlatego on to dosłownie patrzy i mówi: ha, przypominasz mi pająka.
<laughs>
Witam, witam kochani, z tej strony Mocny Egregor, z kanału Mocny Egregor na YouTubie.
Uff.
Zapraszam do polajkowania, do subowania kanału na YouTubie.
A TikToka to je.
Kogo my tu mamy, tak? Mamy tutaj, słuchajcie, szalonego reportera. W związku z tym, co się dzieje, tak? Robi, robię jego antropologię genetyczną. Co tu widzimy, tak? Jeżeli się przyjrzycie dobrze, to widzimy byka.
Kurde, ciężko porównać, bo dwa byki takie same i nie mam innej perspektywy, żeby zobaczyć, nie?
Ale dla moje jest trochę podobny.
No jest podobny, no to coś w tym jest.
Spójrz, że te jego tutaj takie już początkujące zakola, trochę jak te rogi.
No a właśnie, że te, ta, że, że tak z oczu mu się patrzy jak bykowi, nie?
Kolor włosów.
Patrzy spod byka.
Patrzy spod byka, no.
No mówię, jest coś tam jeszcze z tych e, potężnych, potężnych właśnie, e, pamiętacie te filmy Planeta Małp, tak? Coś tam, coś tam ma właśnie z tej, z tej rasy.
Czy jeszcze z małpy?
To w końcu to on jest taurenem, czy po prostu jest małpą?
Nie no, głównie bykiem.
Tym i tym, to jest w procentach rozliczane, wiesz, tak światło.
No.
A, to ja tak mówię, że pan ma tak w osiemdziesięciu procentach Hog Ridera, a w dwudziestu procentach debil.
Ale skupmy się na tym byku, tak? Ponieważ ten byk przeważa. Co możemy powiedzieć, tak? Co możemy powiedzieć o usposobieniu byka, tak? Byk jest spokojny do, do czasu, aż go ktoś nie wkurzy, tak? Ale słuchajcie, ma swój upór, ma swój dążenie, dążenie do celu, tak?
Uważacie, że szalony reporter reprezentuje sobą upór, siłę, władzę?
Ja wiem, do czego dążysz, ale coś w tym jest. W sensie uparty, no jest.
No. No jest.
Właściwie jakie on ma ratio w F M M A?
Siłę, no...
Przegrał.
Z jakimś Cezarym... A, z Czarkiem czaruje!
E, Witam, witam kochani.
Putin? Czyli Fagata jest Władimirem Putinem i Wilkiem.
Jo.
Z tej strony Mocny Egregor z kanału Mocny Egregor na YouTubie. Kogo my tu mamy? Kolejną postacią, którą tu widzicie, jest Fagata. Fagata, tak? No właśnie.
<laughs> Ja, ale się zdarza.
Mógłby na tym skończyć tego TikToka, okej?
<laughs>
E, widzimy, e, widzimy takie zwierzę jak kojot.
A to
To jest
Kojot,
kojot!
kojot.
okej. Jakie są kojoty z
No to ja, ja,
No takie...
usposobienia?
ja kojota kojarzę z tym, że jak masz problem jakiś z jakimiś z, ym, szkodnikami na posesji w Stanach Zjednoczonych, to można kupić mocz kojota i tym opryskać i wtedy te zwierzęta nie przychodzą.
Sprytny?
A to mi się tylko kojot kojarzy z tym, z strusiem pędzi wiatrem.
O.
E, no, e, ta prześliczna, e, prześliczna kobieta, no bo, e, no bo jest przepiękną, przepiękną kobietą, tak?
No.
O.
A nie no, słuchaj, mówi tak, nie no, powiem, a może dupnę się uda, tak o.
Biega się względny.
Jeśli chodzi o mitologię, no to kojot był e, porównywalny do skandynawskiego boga Lokiego, do greckiego Prometeusza, który wykradł ogień, no to chyba nie muszę wam opowiadać, tak?
Czyli skamer.
Czyli Fagata jest bohaterem ludzkości.
Ale z drugiej strony Loki to jest skamer.
Yo.
Ale dlaczego Loki i Prometeusz jakby, jakie to jest koneksja?
No, że przebiegli.
No w sumie racja, no.
No.
No i Fagata też.
No.
No bo ja nie, nie wiem, czy wszyscy pamiętają, ale Fagata...
Niska, niska energetyka, gdzieś tam niskie, niskie klimaty kiedyś były, ym, tak? I, i, i należałoby to wszystko po prostu y, oczyszczać, tak? Czyli dużo, dużo, dużo pracy, e, dużo pracy z, y, z energią.
Ja bym zalecał dużo pracy z energią. On jest jak lekarz!
No tak, no.
Tak!
On, on tym, wiesz, ludziom ratuje życia wręcz.
Dosłownie.
Też tam opowiadałem w jakimś live'ach, że y, też ta, y, słuchajcie, rasa miała swoje epizody, tak? Jej wpływy sięgały nawet do Wielkiej Brytanii, tak? To się, to się, słuchajcie, zmieniało, ale no mówię, kiedyś może live na ten temat, y, pod względem ras, y, historia y, tutaj ukształtowania Europy, wpływów pod względem ras kiedyś, na, kiedyś nakręcimy. Także no mówię, także mnie też bardzo zdziwiło, bo myślałem, że może Wrilka, może e, jest nasza Fagata, może, może reptylianka czy coś, nie? A tu patrzę, mówię, rasa, rasa kojotę.
Kojotę. Ciekawa jestem, jak on to sprawdza.
Czyli on się mylił, a potem doszedł do innych wniosków.
Tak.
Ale patrz, bo to jest takie przekminienie nazw w ogóle, no nie? Jak masz na przykład Scoia'tael, wiesz, wiewiórki, co nie?
No.
A on mówi ko kojotę.
No.
Kojotę, aha.
On, on mógłby książki pisać zajebiste fantazy.
Ja właśnie chciałam to powiedzieć, że nawet on pisał książkę fantasy i to by nie byli prawdziwi ludzie, którzy mogliby go pozwać, to to mogłoby być k***a ciekawy lore.
No. Ale wiecie co jest właśnie, te czasy aktualne, w których się znajdujemy, są przykre. Bo właśnie kiedyś ktoś taki albo trafiłby do choroszczy, <laughs> albo by po prostu napisał książkę, co nie?
No. No.
Teraz w tym momencie pan Grzegorz jest po prostu cymbałem z TikToka.
TikTokerem.
E, witam, witam kochani, z tej strony Mocny Egregor, z kanału Mocny Egregor e, na YouTubie. Kogo my tu mamy? Young Leosia.
Yo.
<laughs>
Yo. Ej, a wejdź na mocny gregor kropka com.
On ma swoją stronę internetową.
On ma swoją stronę.
Dobra.
Nie.
Yo. Nasze usługi. O S E, ochrona, struktura.
Złotówka! Co?
Nie, niemożliw, niemożliw.
Ale dobre ceny.
To jest jakiś scam. Pewnie nie umiał wpisać na stronie w tej templatce.
No, też mi się wydaje. Ale czekaj, co my tutaj mamy w ofercie?
Mhm.
Zobacz. Rozpoznaje D N A rasy energetyki.
No to to jest to, co jest dla nas najfajniejsze.
Oho.
Oczyszczanie domu. Patrz, jaką chatę tutaj wrzucił.
Ej, a mógłby oczyścić nam auto, bo się ostatnio w nim zżygałem i trochę się...
<laughs> No, rozpoznawę.
Nauka rozpoznawania ras.
To jest to, co najbardziej,
Okej.
Za złotówkę?
najlepsze jest.
Ja bardzo chętnie.
Zobacz kurs.
A weź pricing jest na górze.
I jeszcze jest sklep. To jest zawsze moje ulubione. Jestem produktem, sto dwadzieścia złotych. To kupiła Julia Żugaj. A wszystkie są jestem produktem.
To jest strona dopiero zaprojektowana i nie ma nich...
Nie ma itemów.
Najlepiej sprzedaje się, jestem produktem.
Jestem opisem produktu. Jest to odpowiednie miejsce, aby dodać więcej informacji. I see.
Fajnie. Dobrze, że schodzi, panie Grzegorzu.
<laughs>
Powiem wam, że w jej muzyce, w jej piosenkach to są, one są całkiem inne niż, niż wszystkich, tak? Jest jakaś magia, Są jakieś czary.
W którym momencie to jest magiczne i czarujące w momencie, kiedy Young Leosia śpiewa w dżungli jak różowowłosa Vi, mocne uderzenie w beat. Co jest jakby... To jest git, ale czemu to jest magiczne?
No, bo jest... Yy...
Pociąga za sobą tłumy, nie?
Mhm.
To są czary.
Bo ona jest kobietą, a on ewidentnie jest w chuj napalony.
To właśnie wskazuje na to, że te D N A jej, jej rasy odpowiada właśnie tym wróżkom, tak?
Jej wróżką
Wow, ona jest
O.
jest.
wróżką! Ale zazdroszczę w chuj.
Ej, wszystko się zgadza.
E, witam, witam.
A jaka graficzka cudowna.
No k***a, stara, pełna profeska, jak wie mało.
Zapraszam Was, e, kochani, na, e, na webinar, e, który odbędzie się w niedzielę o godzinie jedenastej w Katowicach. On jest online i stacjonarnie.
Jo, dobra, ej, słuchajcie, trzydzieści tysięcy lajków, jedziemy na jakiś jego I R L webinar, po prostu na miejscu będziemy.
Kiedyś musi być w Warszawie, no.
Kiedyś musi być w Warszawie, to prawda.
Kiedyś musi, kiedyś musi być i jedziemy trzydzieści tysięcy lajków.
Dobra, jest, jest, jest zaklepane. Kamilka tutaj nie ma, to on zdodżuje.
Ale pojedzie, pojedzie.
Ja mam dwie dłonie, więc y, uznajmy to, że jedna jest Kamila.
<laughs> Tak.
Jest tam bardzo, bardzo, można powiedzieć, grubo, tak? Przede wszystkim jest praca ze światłem. Nauczycie się pracować ze światłem.
Na przykład mnie też uczyli pracować ze światłem, jak byłam w chyba gimnazjum i zaczęłam chodzić na zajęcia z fotografii, to też mi pani mówiła, no.
Ej, ej, no, zajebiście. Właśnie widzę, że te lampy tutaj tak w pięćdziesięciu procentach.
No.
Robimy, robimy zabieg energetyczny, także po którym po tym zabiegu, kochani, możliwość manipulacji wami spada do dziesięciu procent.
O, okej, czyli tylko co dziesiąta osoba będzie w stanie mnie zmanipulować.
Wow.
No to dziennie możesz obejrzeć dziewięć filmów na YouTubie.
No.
Człowiek zaczyna inaczej funkcjonować, także powiem, no bonus jest, bonus jest niesamowicie duży. Jak
A to gratis jest w cenie tego biletu.
Wow.
A, ej, zajebiste.
Mhm.
Jak ja kiedyś grałem w M M O R P G, nie? To się na przykład podchodziło do y, jakichś buferów i oni rzucali za tam parę pieniędzy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chłopiec dosłownie buferem w prawdziwym życiu, nie?
<laughs>
Podchodzisz do niego i masz minus trzydzieści procent na manipulację.
ja was zapraszam serdecznie. Mamy też dużo osób, które właśnie po tym webinarze, po O S E mają, mają osiągnięcia.
Ale można powiedzieć wiele rzeczy złego na temat y, tego człowieka. Mało można.
Znaczy ja uważam, że on jest pocieszny.
Ale właśnie to jest trochę jak właśnie, trochę jak każda wiara, nie?
Mhm.
Coś takiego, że przychodzi jeden gościu i mówi tak, to, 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 przychodzą ludzie, zaczynają jakby mu gdzieś tam wierzyć w coś, on ma jakieś konkretne zasady, powiedzmy, i są to zasady typu wstawaj rano, ucz się godzinę dziennie, dużo pracuj i nagle ludzie tak, o Jezu, zarabiam pieniądze, ja pierdolę, nie?
Mhm. <laughs> Ja uważam, że pan jest bardzo pocieszny.
Wow!
E,
Chcę dobrze dla ludzi.
No.
No.
znaczy tylko nie dla na przykład pająków, to wtedy chcę źle.
Dla olejnika.
No dla olejnika chcę źle. A, a w sumie no.
Ale kto?
No.
No, ja na pewno chcę dla was bardzo dobrze i bardzo wam dziękuję za obejrzenie ze mną tych... E, to jest szaleństwo, tak? W szaleństwie lepiej się pogrążać e, z kimś, a nie samemu.
A to prawda, jeszcze byś przeszła.
Oczywiście. Wspaniale było poznać tego człowieka.
Także wpadajcie sobie na kanały Żanetki i Filipa. My się widzimy w niedzielę w hotelu Paradise i za tydzień w jakimś prawdopodobnie bardzo fantastycznym filmie. Mam nadzieję, że troszeczkę mniej, mniejszy madness będzie w tym.